Witajcie w poranku z Van Life'em, czyli takiej 10-minutowej serii do posłuchania przy śniadaniu. Dzisiaj porozmawiam o tym, jaka najlepsza jest baza pod kampera dla mnie, pod życie na stałe, pod moje własne warunki i to, co mi zależy. I przygotowałem tę taką listę, ale chciałbym, żebyście uczestniczyli w tym, żebyście podzielili się też swoją wiedzą, swoją opinią, swoimi obserwacjami i zobaczymy, co razem wspólnie się uda stworzyć przez to. Może jakiś ciekawy projekt będzie. A więc zaczynamy. Dla mnie osobiście jedna z najważniejszych rzeczy to jest to, żeby była ocynkowana blacha. I zacząłem szperać w internecie i takie informacje zdobyłem, że Sprinter po 2018 roku jest już ocynkowany, bo wcześniejsze to tak samo jak Fordy, ich po prostu ruda kocha. I po prostu najgorsza rzecz, jaka jest przy właśnie takich przeróbkach kamperów własnoręcznie robionych, że jak trzeba zespawać kampera takiego, to jest ryzyko, że to się zapali, bo to jest wysoka przecież temperatura przy spawaniu, może dotykać na przykład izolacji albo jakieś inne rzeczy i no może to spłonąć przecież, tak? Więc to jest duży problem, tak? Więc musimy wybrać takiej bazę, żeby nie była zardzewiała, żeby w przyszłości nie chwytała ich rdza. Czyli Sprinter po 2018 roku, Crafter po 2016, Fiat Ducato jest częściowo ocynkowany po 2012 roku, Master od 2000 roku i MAN TGE jako kopia Craftera też jest ocynkowany. <clears throat> Jeżeli macie troszeczkę inne informacje, to sprostujcie te w komentarzach, dobrze? Kolejna rzecz, na której mi zależy, to jest to, że preferuję napęd naprzód z kilku względów. Między innymi jest to, że w napędzie naprzód jest brak tylnego mostu i wału, a skoro ich nie ma, to się nie może popsuć. A <laughs> naprawy takich rzeczy to też są kosztowne, jak sami wiecie. Przez to, że nie ma tego tylnego wału i mostu, to też mniej waży, bo to są bardzo ciężkie elementy. Kolejną rzeczą jest to, że auta z napędem naprzód są troszkę niższe. Na przykład do Mastera mogę sobie wejść bez problemu, a do Sprintera już tą nogę trzeba wyżej podnieść, już przydałby się taki schodek w połowie czy coś, więc łatwiej się wchodzi do takiego niższego blaszaka. Kiedy pracowałem jako kurier w Argosie, to jeździłem różnymi właśnie blaszakami, ale głównie Sprinterem i Transitem. I oba te samochody w wersji najdłuższej w lato, kiedy jeździłem do Weston i tam są takie drogi bardzo pochyłe i tam potrzebowałem nawrócić, bądź też troszeczkę na liściach, one się strasznie ślizgały. Chodzi mi o tylni napęd.
Po prostu okej, muszę przyznać, że jeździłem na pół pusto, ale mimo wszystko, jeżeli ten tył nie jest dociążony mocno, to po prostu się ślizga w lato, co nie jest najfajniejsze, tak? A kiedy ja jeździłem moim ok, krótkim, middle, vanem Mastera z napędem na przód, to praktycznie nie zakopałem się nigdy. Oprócz tego, kiedy wjechałem na wielkie pole z błotem, to było oczywiste, że się zakopię. A tak to jeszcze może w dwóch miejscach też w jakimś błotku, w jakiejś dziurze się zakopałem. Także osobiście preferuję właśnie napęd na przód. Po prostu tak lubię. Minusem napędu na przód jest to, że jeżeli znowu dociążymy tył całym ciężkim sprzętem, no to wtedy może ślizgać się właśnie przód. Więc musimy ten ciężar po prostu równomiernie rozłożyć i wtedy nie powinno być problemu. Kolejną rzeczą, na której mi bardzo zależy, to wysokość po prostu w środku. Czyli od samej podłogi do sufitu powinno być około 2,5 metra i to byłaby dla mnie najlepsza przestrzeń. Dlaczego? Dlatego, że na podłogę chcę dać 10 cm izolacji, tak samo jak na sufit. To już mamy 20 cm, do tego moje 1,76 m i jeszcze, żeby było troszeczkę przestrzeni nad głową i dlatego chciałbym, żeby było właśnie około 2,5 metra plus minus, co wyklucza większość właśnie blaszaków. Między innymi Mastera, którego cenię dobrym wspomnieniem. Numer czwarty na mojej liście to jest długość całego kampera. Chodzi o to, żeby mieścił się w miejsce parkingowe normalnej osobówki, czyli żeby miał 5 metrów długości. Kiedy dziadek jeszcze jeździł, to pierwsze parkowanie pod Azdą było bardzo problematyczne. Później już nauczyłem się, żeby parkować w odpowiedni sposób, żeby być cały czas na wyjeździe. Ale kiedy jeździłem przez tyle lat tym właśnie Masterem, który mieścił się w miejsce parkingowe, było bardzo użyteczne i w wielu miejscach po prostu było fajne, dawało więcej możliwości, mniej ograniczeń, więc chciałbym, żeby ten aspekt przeszedł do następnego właśnie projektu. Kolejna rzecz na mojej liście to uważam, że jeden z najlepszych pomysłów na przerobienie dostawczaka na kampera to jest tak zwany Luton Low Loader. W Polsce może bardziej znany jako zabudowa kontenerowa, ale chodzi mi nie ten kontener, który jest na ramie, na przykład na Sprinterze, tylko właśnie low loader, czyli jest tak samo niski jak właśnie niskie vany typu Master. Chodzi o to, żeby wykorzystać te 20 cm różnicy, które normalnie się gubi w ramie, żeby był już w środku kamperka i moim zdaniem jest to lepsze po prostu rozwiązanie. Sama kanciata konstrukcja ułatwia szybką budowę, konwersję na kampera. Zamiast docinać wszystkie krzywizny, problem z izolacją, to po prostu Wbijamy do środka, kupujemy 2,5 metra bodajże na 1,80 m izolację, kładziemy kilka tych prostokątów, przyczepiamy to i izolacja jest gotowa w kilka godzin, a nie w kilka dni. Później tak samo docinanie różnych mebli, tworzenie tego wszystkiego. Nie, nie, nie. Każda kanciata konstrukcja wchodzi, co straszliwie ułatwia po prostu budowę, konstrukcję tego. I kolejnym tutaj punktem jest, przeskoczę, że okna do takiego Lutona można wstawić tam, gdzie chcemy, a nie tam, gdzie akurat wypada konstrukcyjnie na to miejsce w blaszaku. Więc daje kolejną swobodę działania w przeróbkach. Oprócz tego w blaszakach jest dużo mostków cieplnych, przez to, że jest właśnie ta konstrukcja, że jest blacha, ale na blasze są też słupki. Tych słupków praktycznie nie ma w Lutonie, więc możemy właśnie ocieplić go całą płaszczyznę i będzie to bardziej efektywne, a o to chodzi właśnie mi w kolejnej budowie, żeby wszystko było jak najbardziej efektywne. Przez to, że zabudowa kontenerowa jest szersza odrobinkę, nawet o te 10 cm z każdej strony, to będę mógł właśnie poświęcić to na izolację z jednej strony 10, tak samo z drugiej strony i dalej, śpiąc w poprzek kampera, będę mógł się wyprostować i spać bardzo wygodnie, a o to właśnie mi chodzi. Kolejnym dużym plusem jest to, że jest to aluminiowa konstrukcja całej paki. Dalej myśląc o zabudowie kontenerowej typu low loader, cała konstrukcja jest aluminiowa, czyli nie może zardzewieć, przez co jest to duży plus, o którym wspominałem wcześniej, a dodatkowo jest lekka, więc mamy więcej kilogramów, które możemy poświęcić na zabudowę kamperową. Kolejnym dużym plusem tego typu samochodów, tych konstrukcji, jest to, że są bardzo różniste rozmiary. Możemy mieć praktycznie poszerzone o kilka centymetrów, a nawet o 20 centymetrów z każdej strony. Tak samo na wysokość i długość. Są tak różniste te rozmiary, że możemy znaleźć takiego, który będzie pasował akurat do naszych widzimisiów. Kolejną ważną rzeczą, która ostatnio do mnie doszła, to jest to, że chciałbym, żeby w tym projekcie było troszeczkę więcej nowoczesności, czyli żeby silnik był troszeczkę mocniejszy, bo nawet ten mały masterek, który miałem, to w porównaniu do moich znajomych, kiedy jechaliśmy na jakiś wspólny wyjazd, to był najsłabszy i troszkę mu tam pod górkę brakowało tej mocy, pomimo że silnik był 2,5 litrowy, 115 koni.
Chciałbym też, żeby był wyciszony dużo lepiej niż dziadek <laughs> i dużo lepiej niż master, niż kawalerka, po to, żeby można było rozmawiać właśnie jak w samochodzie osobowym. Ale ostatnio widziałem filmik i najwyżej się go wyciszy jeszcze bardziej. I generalnie chodzi o to, żeby był większy komfort jazdy, żeby było troszeczkę właśnie tych nowoczesnych rozwiązań z osobówek, więc żeby było więcej, nie wiem, różnych schowków, żeby było fajne uchwyty na wodę, na kawę, takie drobne rzeczy, które w codziennym po prostu użytkowaniu będą dawały takie szczęście, takie, że taki brak wkurzania się, że o, że nie ma gdzie kawę postawić, albo takie drobne, małe rzeczy, a są ważne dla mnie. To jest te kilka najważniejszych punktów, które pierwsze rzuciły mi się do głowy, jeżeli chodzi o aspekt wybrania odpowiedniej bazy na kampera. A Twoim zdaniem, co jest najważniejsze przy wyborze odpowiedniej bazy? Co pominąłem, a może z czym byś się nie zgodził? Napisz proszę w komentarzu. Zapraszam Cię też do zasubskrybowania tego kanału, dlatego że będziemy w dalszych odcinkach rozważać nad innymi ważnymi aspektami życia w kamperze na stałe, budowy i tym podobnych. Tymczasem zapraszam Cię do poprzednich odcinków serii Poranek z vanlife'em oraz do serii vlogowej, w której też dużo się dzieje. Do zobaczenia już jutro, hej!